15 Patryk Kosztowniak, numer 8 Marcin Chodniewicz i 14 Arkadiusz.
Za chwilę rozpocznie się druga część spotkania pomiędzy Starem Starachowice a Wichrem Miedziana Góra. W zespole gospodarzy dojdzie do jednej zmiany. Boisko opuścił grający z numerem 8 Marcin Chodniewicz, w jego miejsce grający z dziesiątką Piotr Bies.
Czy to taka praca zawodowa tutaj, czy to takie hobby bardziej? Jesteś bardziej kibicem, czy bardziej jesteś tutaj z racji obowiązków?
To znaczy powiem tak, że piłką nożną interesuję się już od dobrych kilku lat. Spikerowałem także mecze trzeciej ligi, tutaj jak Juventa jeszcze grała. Traktuję spikerkę jako swoje hobby i coś, co interesuje mnie i mówię, piłkę nożną lubię, dlatego jestem tutaj, gdzie jestem.
A powiedz mi, co myślisz o tej drużynie i co myślisz w ogóle o sporcie w Starachowicach, a szczególnie o piłce nożnej? Wiedząc, że mieliśmy naprawdę wspaniałe tradycje, patrząc na drugą ligę, jacy tu piłkarze grali, trzecią ligę.
Tak, tak, Starachowice słyną z tego, że no, mają bogatą przeszłość piłkarską. Wiadomo, Star występował w drugiej lidze. Mieliśmy nie tak dawno jeszcze trzecią ligę, która no niestety nie udało się jej kontynuować, chociaż osobiście ja bardzo, bardzo jestem z tego powodu smutny i <laughs> bardzo mi jest... No, uważam, że Star ma aspiracje na to, żeby grać wyżej i powinien grać wyżej. Jest to drużyna z ogromnymi tradycjami, a jakieś tam obijanie się w okręgówce, w cudzysłowie oczywiście, no to nie jest miejsce Staru Starachowice. Myślę, że przy odpowiedniej pomocy miasta, wiadomo, Tej drużynie uda się wybić wyżej.
Z Andułą rozmawiamy po wygranym meczu 2-1. Powiedz mi, takie wymęczone trochę to zwycięstwo.
No bardzo wymęczone, bo męczyliśmy się sami tą grą i chyba też kibiców. No ale tak cieszymy się z punktów przede wszystkim, no bo to jest jednak w piłce nożnej seniorskiej najważniejsze. No 3 punkty są, natomiast no, dużo jeszcze do poprawy, jeśli chodzi o granie i po prostu całą naszą organizację gry przede wszystkim.
Powiedz mi, kogo byś wyróżnił po dzisiejszym meczu?
No myślę, że strzelca obu bramek Fabiańskiego, który nie tylko oczywiście za bramki, który harował przez 90 minut i naprawdę go było widać i jako jeden z niewielu tak jakby chciał, no bo niektórzy to niestety no, przeszli obok meczu, a z każdym przeciwnikiem no to musi 11 czy później nawet rezerwowi muszą dać się wszystko, żeby ta gra po prostu wyglądała tak, że chcemy grać, chcemy wygrywać. Natomiast troszkę nie tak sobie to wyobrażałem, aczkolwiek no, szczęśliwie się udało.